Um, następny wyścig jest dosyć daleko. Więc generalnie to nie wiem, czy już po prostu powoli nie zacznę robić cięć w momencie jak w momencie jak będę jechał na jakiś wyścig. Ale to jeszcze zobaczę, czy faktycznie będę robił cięcia, czy po prostu będę normalnie tam jechał i w sumie taki beznadziejny to jest pomysł, więc po prostu będę robił cięcia. Dobra. Co my tu mamy? Nissan, Lexus i Nissan, proszę bardzo. Trzy, tu, bole. Dwie trzysta pięćdziesiąt Z i do tego Lexus I S trzysta. No dobra, zobaczymy, jak nam pójdzie wyścig. Tor wydaje się być taki dosyć przyjemny, więc nie wydaje mi się, że powinien być jakiś e, trudny ten wyścig. Oczywiście czasem agresywnie trzeba pojeździć. Jakoś powiem wam szczerze, że tych wyścigów górskich za bardzo nie lubię. No to widzę, że sztuczna inteligencja też potrafi dosyć agresywnie sobie pograć i teraz mocny rubber banding chyba wjechał. No i co, uciekli mi. Oj kurde, wiedziałem, że się już nie zmieszczę tutaj. Najgorsze to, że ja nie mam jak nitra zdobywać. O rany.
Dobra. Jest progres. Nie wiem, trochę mnie już szczerze mówiąc męczy jeżdżenie przednią napędówką. Więc mam nadzieję, że za niedługo sobie będę mógł zmienić furkę na coś lepszego. Znowu. A to już było niefajne. I znowu. Nie no. No i co? I nie będę pierwszy, tak? Jak on już odjechał na trzy i pół sekundy. Jeszcze ciężarówka idealnie. Super. Nie chcę jechać tego wyścigu. Jezus, on jest tragiczny. Dobra, wiem, że jest ta okładka do zrobienia. Eksploduje. <laughs> Eksploduje zaraz, naprawdę. Co tu się dzieje? Nie mam pytań.
R X osiem, moja Sentra N S X. I Boże, nie N S X, Jezus Maria. To jest akurat R S X. A i druga R S X. No dobra. Zobaczymy. Może ten wy-, wyścig będzie lepszy. Pełne skupienie znowu. Nie wiem, czy nie mam mikrofonu trochę za wysoko. Coś czuję, że chyba szykuje się powrót do dwieście czterdzieści S X. Bo... Okej, fajnie. Musiałem cięcie zrobić i... Co? Jedziemy do garażu zmienić auto. Yy, tu chyba nie mogę, nie?
Hey, swap out stock parts with aftermarket hardware to slam more power from your ride.
No cóż, muszę jechać. Mm. No dobra, muszę jechać na sam dół, więc... No, zrobię cięcie. Co tu się w ogóle dzieje z tymi autami? Czemu są tak poprzestawiane? No i dobra, sto razy lepiej mi się jeździ tym Nissankiem. Huu, ależ smooth. Fuj Sentra.
Dobra, najpierw sobie skoczymy do sklepu z dodatkami.
Hey, accessorize your ride with style and turn some heads when you race by upgrading your car's looks and audio right here.
Nie. Neony mamy, szybki są, reflektory. Mamy. Chociaż zmienię, albo nie, nie zmieniam. Dekoracje nitro. Zamontujemy sobie. Hydra? Nie. Zestaw car audio. Wezmę sobie. No i mam dwie gwiazdki auta, więc git. Spinery nie. I tu też nic. O właśnie, okładka D V D on the floor. Ehm, Okej, dobra. Będziemy mieli do zrobienia trzy gwiazdki swoją drogą. O, drift ukryty. No to sobie zrobimy w sumie. Mitsubishi trzy tysiące G T. Fuh. <laughs> Fajnie znikają. <laughs> Szczerze mówiąc, centrum mi się niesamowicie fajnie driftuje. Ale Nissan też daje radę. Znaczy, to i to jest w sumie Nissan, ale na niego mówię Nissan, bo mi jest prościej niż dwieście czterdzieści S X albo sto osiemdziesiąt S X. Nie pamiętam, jaki to jest dokładnie model. dwieście czterdzieści, tak.
Nie dość, że ukończyłem pierwszy, to jeszcze w dodatku mam bardzo fajny wynik i przewagę nad innymi, więc fajnie. No i przy okazji też tysiaczek wpadł. Um, zawieszenie. No dobra, jedziemy sobie sprawdzić, czy jakieś fajne bodykity wskoczyły. Body shop.
Say goodbye to stock, 'cause slamming and dressing is what it's all about. Make your ride distinct by throwing on body mods.
No cóż. Nic nie ma fajnego. Wezmę sobie te reflektory, bo w sumie za bardzo w wyglądzie nic nie zmieniają, a za to dodają mi więcej gwiazdek. To są w ogóle beznadziejne światła. Lusterka mogę sobie też zmienić. Tu nie. Felgi sobie na pewno muszę zmienić. Uuu. Kiedyś wszystkie te felgi mi się małe wydają. A te chyba najlepiej pasują. O, dobra, zapomniałem, że tu można zmienić rozmiar felg. Szesnastki za małe, osiemnastki za dużo, siedemnastki będą kit. Tu już mam spoilera, nie montuję, dachowy wlot, nie. Lusterko w sumie, nie, nie mogę. Um. I co? Jak wygląda furka?
There's a camera crew here shooting for the next Four on the Floor sequel.
Ładna.
Just make sure you cross the finish line first, and you're in for sure.
Nie, felgi ładnie bardzo wyglądają. Aha, stop. Yy, yy, właśnie, tutaj jedziemy sobie do mechanika. Tu jest też w ogóle Street X ukryty. Znaczy ukryty, no on jest w sumie ukryty, jest widoczny bardzo dobrze. Dobra, sprawdzimy sobie, co to jest.
Yo, stock is for suckers.
Silnik.
To rule the streets, you need something special under the hood.
Silnik już jest.
Get all the performance parts, upgrade the brains of your ride by swapping out the stock computer with a super chip.
E Q. E, tak jest. Skrzynia biegów.
Now, transmission is where you lose me.
Nie ma.
Harden your suspension and spice through turns by upgrading your nitrous is extra power.
Zawieszenie. Tak jest. Nitro nie ma.
Your contact patch on the blacktop is now bigger.
Opony nie ma. Hamulca nie ma.
And break the barriers of top speed by amplify your power band by bolting on a turbo.
Redukcja wagi nie ma. I turbo, proszę bardzo. Oh yes. I uwaga, jak auto trochę chodzi. Nie brzmi może lepiej. Ale za to jak chodzi i jak się prowadzi. O bogowie. Um, no właśnie. Nie mam odkrytego ani jednego sklepu z naklejkami, więc... Boże, jak to auto brzmi tragicznie. Jejku. Um, z tego co pamiętam, ono jest naprzeciwko, jak się jedzie, tam później będzie taki cypelek i tam powinno być albo tam po prawej stronie, albo tu jest zaraz naprzeciwko. Zaraz będę wiedział. Nie, jest naprzeciwko.
Now, this is the weapon for your ride.
Dobra.
Give it some distinction by coating it with some paint.
Biała? Chyba biała. Felunek. No nie, no zostanie biały. Tu nie mogę. Końcówka wydechu zostanie taka, jaka jest.
Hey, vinyl is second skin style. Fly the signs of your parts by adding sponsors' decals to your ride.
Winyle. Coś tutaj fajnego próbuję poko- spróbuję pokombinować. Myślę, że winyle będą wszystkie czarne.
Hmm. Ojejku, nie. No dobra. Co też bym mógł ciekawego dać? Łe, pięć stów za takie coś? O nie, pięć stów ogólnie, dobra. To kosztuje stówę, o. Okej. Może to? Jeszcze ja wiem? Nie, zostawimy tak jak jest. I to jeszcze usuniemy, dobra. Detale. Damy sobie Alpine, tylna szyba. Mm, sobie damy G D D, bo mamy turbo. Tu niczego nie daje. Okej, pojedynczy. Tutaj co mogę sobie dać? Yy, może Brembo? A, tu mogę zmienić tego kolor? A, jeszcze mnie oko swędzi. Chyba nie mogę, nie mogę. No to usunę sobie to. A mogę, kolor naklejki. O. Aha, nie zapisało się jeszcze raz. Nałóż. A, dobra, teraz zadziałało. I... No to jest lewa ćwiartka panelu, to jest po prostu prawy panel, nie prawa ćwiartka panelu. I tutaj sobie damy co? Coś w ciemno. Nie. Japan tuning, dobra, spoko. Kolor. Tylko siup. A, taka w sumie marna ta naklejka. O, proszę bardzo, nitro. Piękna. No więc co? Auto po tuningu. Zmieniłem jednak centrum, siedzi tragicznie. A jako że Nissanka mogłem jeszcze sobie ulepszyć, to pogram sobie Nissankiem, więc trochę dłuższy chyba odcinek dzisiaj, więc znaczy dłuższy, bo jakby a zero progresu w sumie dzisiaj było prawie, więc co, dziękuję wam bardzo za oglądanie i widzimy się No, niebawem pewnie, no nie? Więc, więc, więc trzymajcie się.